I used every argument I could to dissuade them from this madness. But my brothers pointed out that Devlin was in fact an evil bastard who wouldn't be missed by anyone. Juarez told us he was Irish-born and made his fortune in Chicago. He's a thief and a cutthroat who takes what he wants, murdering settlers and prospectors for their lands and claims. But as evil as he is, it is not my brother's place to punish him. That is the Lord's work. Avenge not yourselves, but rather give place unto wrath. For it is written, Vengeance is mine, saith the Lord.
Witam serdecznie w piątym rozdziale gry Call of Juarez. No. To, co będziemy robić, streścił nam Whilliam. Tak więc ja nie będę za dużo pieprzył. Zaczynamy grę. Teraz mamy scenę z intra gry. A przynajmniej za chwilę ją będziemy mieć. To kolejny rozdział, który potwierdza, iż właśnie, iż projektanci leveli naprawdę spełnili swoją powinność, bo naprawdę levele są naprawdę ładne, wielkie i zapierające dech w piersiach. Ha.
You want to do it quietly? Right.
No, zaczynamy oczywiście od wyboru postaci. Wybór jest oczywisty, tak? Przycisk D, czyli Ray.
Come on. Let's shut this mess down.
I jedziemy.
Take him out.
Thomas wydaje się tutaj logiczniejszym wyborem, tak? Bo on tutaj nie trafiłem gnojka.
Nice shot, big brother.
Yeah, I think I'm starting to get the hang of this.
Yeah.
Damn, brother, say something for me.
Thomas jest snajperem i ja jestem snajperem.
Dostał? Nie dostał. Nie dostał, za daleko. Dostał.
I think you got 'em.
Tryb koncentracji mamy. Ktoś jeszcze?
Well, that was some greeting.
Come on, they'll be pissing their pants in a second.
Rozejrzymy się tutaj. Amunicja przydała się. Tu pewnie sekret był. Tu leży kasa. I koniec. Tryb koncentracji zmarnowany, nie szkodzi. Mamy pół trybu wypełnione, więc... A!
Told you.
First impressions are always the most important.
Dostał.
We're running out of time.
Nie widzę nikogo. Dostał.
Thanks.
Jeszcze jeden trup i mamy tryb koncentracji.
That bastard was mine.
Gotowe. Źle stanąłem, cholera. Mam cię i mam cię. Nasz kolega się zdążył schować.
Hell, they didn't even clear the damn holsters.
Two's hardly a challenge.
Ogólnie to nie podoba mi się ta miejscówka.
Hell, I could barely even see that sumbitch.
Generalnie rzecz biorąc, soundtrack z tego levelu też nie jest niczego sobie. Mamy.
You sure are wasting a lot of bullets. We got some more company.
No i chyba wygląda to, że jest czysto.
We ain't playing hide and seek, brother. Show yourself.
Ty mi nie jesteś do niczego potrzebny, ale kasa tych kolesi mi jest.
What you waiting for?
I amunicja.
Move.
Zamknij ryj.
I kill you. Ej, mam tryb koncentracji, co ja robię? Gdzieś tu była skrzynka z amunicją. Widziałem ją, a potem mi zginęła z oczu, o tu jest. Dynamit mamy? Mamy, okej. O! Jest handlarz bronią, jak zwykle. Nie wiem, co on tu robi, wszyscy dookoła strzelają, a on stoi, nikt go nie rusza. Bez sensu. Co masz ciekawego dla mnie?
I got the best guns and rifles in this part of Mexico.
Nic nie masz. Dobry classic rifle. My mamy. Jaki? Cholera, nie pokazuje, jaką mam broń. Ale nieważne. Wszystkie paski są zielone, znaczy, że mamy lepszą. Znaczy, że to jest lepsza broń, tak? Tak więc kupimy sobie nową. Tak, mieliśmy classic rifle. Więc teraz mamy lepszą. No. To będziemy zadawać większe obrażenia i będziemy trochę bardziej celni. Na dystans. Tu jakaś kasa leży? Nie leży.
That greedy son of a bitch. He's got the whole town, and it's still not enough for him.
The more you got, the more you want.
I want to see the bloodsucker. It's not too much to ask, is it?
Another one.
Nie widzę nikogo. To tu. Ha. Przetestujmy nowy Classic Rifle. Dobra, muzyka się uspokoiła, znaczy, że już nie ma nikogo do rozwalenia. Możemy iść dalej. A, jesteśmy tutaj, okej, już wiem gdzie. No i co się gapisz?
Come on out here, Devlin!
That's them? All two of them?
Psa.
That's what you called me away for?
Armii się spodziewałeś?
These two thugs?
Sounds like a real asshole.
You Devlin? Well, listen up. We're taking over your business. Now you take your boys and your toys, and you get the hell out of town. Any questions?
When I heard you gunned down Rattler, I considered offering you two a job. But now that we've met, I can see that wouldn't work. You two clearly have an attitude problem. Throw them off the stairs, boys.
Ta, akurat. Dawaj mi celownik.
I I'm not sure we made a good first impression.
Proszę, co za jakość. Szybkość przeładowania dobra. Celność dobra i obrażenia dobre. Oto dobry classic rifle. Teraz oczywiście wspólny tryb koncentracji.
No.
Zanim to jeszcze pozbieram trochę kasy.
Who the hell are they?
Może. Wręcz na pewno. Jedziemy. Czemu on nie zginął?
Go up!
Dobra, tego mam z głowy. Tu będzie kasa. Tylko tyle? Nie, soundtrack w tym rozdziale też jest niczego sobie. Thomas daje czadu. Ej, ja miałem tryb koncentracji, gdzie on zginął? Nie tak miała wyglądać ta scena. Tu oczywiście był sekret. Tu oczywiście jest kasa. Czekaj, Thomas, czekaj, ja się rozejrzę tylko. Nic tu nie ma, idziemy na balkon. Idź, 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 idź. Boże. A. U. Piknie, tam była beczka wybuchająca.
He escaped through the courtyard. They closed the gate.
I'll jump over to that landing and open it from the other side. Cover me.
Okay, but don't take all day.
Dobra. Thomas pójdzie swoją drogą teraz. My swoją i tutaj się zaczyna fragment, w którym wybór postaci ma jakieś znaczenie oprócz tego, w jaki sposób gramy. Teraz będzie również chodziło o drogę. Gdzie tu koleś?
Now!
Bo Thomas pójdzie inną drogą, my inną.
Whoa!
Przejście się zawaliło.
Right.
Thomas? You okay?
Ty jesteś.
Yeah, but this thing won't budge. The sumbitch bought some time.
Oh, stop your whining. Go above and I'll go below, through the mine. Now you find the bastard and I'll find you.
I miss you already.
Ja, idziemy. Nasza droga wiedzie tędy. Teraz gramy sami, bez pomocy braciszka.
No co jest? Godne pożałowania celność. Chciałeś rzucić we mnie lampą? Dupku. Nie wyszło ci. Gdzie jest ten szmaciarz? Aha, zwłoki giną tutaj. Nie da się tutaj bezcześcić zwłok. Tu pewnie był sekret. Dwóch mamy z głowy, okej. Tryb koncentracji ładuje się na tyle szybko, że mogę sobie pozwolić na takie akcje. Z załatwianiem jedynie dwóch kolesi naraz. Co ten? Leżysz. Tak, ja jeszcze się wespnę tutaj na górę. W poszukiwaniu kasy. Skąd te strzały? Po co ja tu mam wchodzić po tych schodach? Nie widzę was, pokazać się. No tam jesteście. Dawać dynamit. Przy okazji wskaźnik tego. Ten wskaźnik cały, gdzie dynamit leży, tak? Mamy z Call of Duty, który ma pokazać, gdzie leży. Gdzie leżał granat, który pokazywał, gdzie leży granat, tutaj absolutnie nie zdaje egzaminu.